Witam serdecznie na moim kanale WorldPuzzle w kolejnym odcinku z serii o koronawirusie. W całej tej sytuacji z COVID dziewiętnaście jesteśmy bombardowani ogromem negatywnych informacji. Mówi się o wysokiej śmiertelności, a nawet jeśli uda nam się przebrnąć przez tego wirusa, to o poważnych jego konsekwencjach jak obniżenie sprawności płuc, bezpłodność i tak dalej. No ale czy w tym całym szale apokaliptycznego wręcz pesymizmu i paniki nie ma żadnych pozytywnych informacji? Czy faktycznie jesteśmy aż tak bezradni w starciu z tym wirusem, a jedyne co musimy słyszeć to, że trup ściele się gęsto, a my jesteśmy następni w kolejce, czekając jedynie na oddaloną w czasie zagładę? No chyba jednak właśnie nie. Ten odcinek oraz druga jego część, którą planuję zamieścić najpóźniej pojutrze, są zbiorem najważniejszych informacji, rad oraz wiadomości, jakie są obecnie dostępne, jeśli chodzi o walkę z COVID dziewiętnaście, ale i nie tylko. Jako że wiele z tych informacji może przyczynić się do uratowania czyjegoś życia lub zdrowia, uznałem, że odcinek ten powinien zostać wydany w pierwszej kolejności. Wiem, jak wielu z Was czeka na odcinek o konsekwencjach ekonomiczno-geopolitycznych, gdyż dostałem wiele wiadomości z zapytaniami y, tego typu. Jednak słuchajcie, no, na grożące życiu konsekwencje gospodarcze przyjdzie nam jeszcze i tak chwilkę poczekać, podczas gdy no, ludzie chorują i umierają już w tym momencie z powodu tego wirusa. Wierzcie mi, że sam nie mogę się doczekać, aż wydam ten odcinek, ponieważ jest on tak przesycony krytycznymi informacjami, że po prostu gwarantuję Wam opad szczęki. Proszę Was zatem o odrobinę cierpliwości i wyrozumiałości, gdyż naprawdę będzie warto. Jedną z ważniejszych informacji, o jakich dowiecie się w tym odcinku, to nowinki medyczne o bardzo obiecujących chociażby kombinacjach leków, jakie są już w tym momencie stosowane, między innymi w U S A czy Tajwanie, dając dobre rezultaty, a które mają duże szanse zostać zastosowane na szerszą skalę zdecydowanie szybciej niż szczepionka. Prócz tego, czy wiecie, że da się usunąć nowego wirusa z różnych powierzchni bez żadnych środków chemicznych, dezynfekantów, albo że są naturalne substancje niemal całkowicie zatrzymujące jego działanie i pomagające w jego leczeniu? Powiem więcej, są nawet potwierdzające ich działanie badania, mówiące czasem nawet o kilkudziesięcioprocentowej skuteczności w powstrzymywaniu działania wirusa czy wyeliminowywaniu późniejszych konsekwencji i skutków ubocznych, jak na przykład zwłóknienie płuc. E, już za chwilę poznacie ogrom metod, substancji, witamin i środków obniżających skuteczność wirusa i jego wpływ na nasz organizm o nawet trzydzieści do sześćdziesięciu procent w niektórych przypadkach. Co by było, gdybyśmy zastosowali co najmniej kilka metod, które Wam podam? No właśnie. Polecam tutaj przygotować kartkę i długopis, bo niektóre z tych rzeczy na pewno Wam się przydadzą.
A jest tego całkiem sporo. Zacznijmy od naszego ciała, systemu immunologicznego oraz samej kwestii zdrowia. Pamiętajmy jednak, że większość z opisywanych przeze mnie kwestii nie tyczy się samego tylko wirusa COVID dziewiętnaście, ale może Wam pomóc w wielu innych problemach zdrowotnych oraz polepszyć jakość Waszego życia. Oświadczam jednak, iż jako że będziemy rozmawiać w dużej mierze o substancjach naturalnych, e, będzie to zatem porada niemedyczna, a w razie jakichkolwiek wątpliwości proszę się skontaktować ze swoim lekarzem lub farmaceutą. O oczywistościach, e, jak bogata w błonnik, minerały i witaminy, zbilansowana dieta z dużą ilością wody oraz małą ilością cukrów prostych i tak dalej, raczej nie musimy tutaj rozmawiać, więc przejdźmy od razu do witamin. Też zdawałyby się dość oczywiste, jednak no nie do końca właśnie tak jest, ponieważ stosowanie niektórych witamin i substancji powinno odbywać się w ściśle określony sposób, aby przynosiło oczekiwane efekty. Zacznijmy zatem od jakże zdawałoby się dobrze nam wszystkim znanej witaminy C. Witaminy, której dawka zalecana przez W H O czy koncerny farmaceutyczne oraz inne organizacje zdrowotne jest niedorzecznie niska, będąc na poziomie jedynie siedemdziesięciu pięciu miligramów, o czym mówię już od lat. Jest to wszakże witamina, której praktycznie nie można przedawkować i rozpuszcza się ona z łatwością w wodzie, więc wydalamy jej nadmiar, oddając zwyczajnie mocz. Natomiast wszelkie przesłanki, że powoduje kamienie nerkowe, które były głównym argumentem przeciwko stosowaniu wyższych dawek tej witaminy, zostały zdementowane w badaniach z dwa tysiące osiemnastego roku przeprowadzonych przez M D P I Journals i opublikowanych na łamach N C B I. Badania mówią o tym, że nie znaleziono żadnych dowodów potwierdzających tezę, iż witamina C nawet w ekstremalnie wysokich dawkach miałaby przyczyniać się do tworzenia kamieni nerkowych i to nawet u pacjentów, którzy już wcześniej mieli z kamieniami nerkowymi problem. W Singapurze natomiast trwają właśnie badania kliniczne na temat skuteczności działania witaminy w leczeniu COVID dziewiętnaście. Dawki podawane tam pacjentom sięgają aż dwudziestu czterech gramów, nie miligramów, gramów. Czyli są blisko dwieście sześćdziesiąt razy większe niż zalecane dawki dzienne. Doktor Cheng opisujący te badania mówi zaś w wywiadzie, że wyniki badań są bardzo obiecujące. Szpital Uniwersytecki Xi'an Jiaotong w Chinach mówi wprost o skuteczności działania wysokich dawek witaminy C w przypadku leczenia tego wirusa, stwierdzając wręcz, że pacjenci powinni zostać natychmiastowo poddawani tej właśnie metodzie leczenia od razu po przyjęciu do szpitala. Po tych wynikach dość poważnie podeszły do, do leczenia witaminą C całe Chiny, rząd chiński, wzmacniając produkcję i przywożąc tony witaminy C do Hubei Province, czyli do epicentrum zarazy, gdzie nadal o życie walczą przeszło trzy tysiące mieszkańców tutaj, jeśli oczywiście wierzyć danym z, pochodzącym z Chin.
E, uwzględniając wszystkie powyższe informacje natomiast uważam, że suplementacja dodatkową witaminą C jest co najmniej wskazana, a na pewno nikomu nie zaszkodzi. Nawet jeśli będziecie pić sobie po kilka tysięcy miligramów dziennie, co sam zresztą robię od dłuższego już czasu i nie mam z tym żadnych problemów. Em, tutaj jeszcze warto też oczywiście nadmienić, że, e, witamina C jest dość moczopędna, dlatego warto ją stosować razem z magnezem, który się dość łatwo wtedy wypłukuje. Następnie mamy cynk. Jego niedobór równa się obniżonej odporności. Znajduje się blisko dwustu różnych enzymach pełniących wszelkiego rodzaju funkcje w naszym organizmie. Często można go znaleźć w różnego rodzaju preparatach, idącego w parze zresztą z witaminą C. Jak się okazuje, jest on niesłychanie istotny w leczeniu koronawirusów oraz arterawirusów, blokując ich rozmnażanie się, zaś w przypadku wirusa SARS, mającego bardzo wiele cech wspólnych z COVID dziewiętnaście, o których wspomnę dokładnie nieco później, cynk w niektórych przypadkach może niemalże całkowicie rozmnażanie się tego wirusa wewnątrz komórek zatrzymać. Zaś proces ten może usprawnić lek o nazwie Ebselen. Ma to bardzo duże znaczenie z racji tego, że SARS i COVID dziewiętnaście mają podobne metody pomnażania się oraz przenikania do komórek. No i tutaj przechodzimy do kolejnej substancji zwanej emodyną, będącą związkiem antrachinonowym, a zawierającą się na przykład w rdeście wielokwiatowym czy aloesie. Na przykładzie tej substancji opiszę jedno z wyżej wymienionych podobieństw, czyli sposób przenikania wirusa SARS i COVID dziewiętnaście do naszego organizmu. Proces ten bowiem w stopniu znaczącym utrudnia właśnie emodyna poprzez blokowanie połączeń receptorów wirusa z receptorami A C E dwa w naszym organizmie, a tym samym uniemożliwia cząsteczkom wirusa przedostawanie się do naczyń krwionośnych. Jest to niesłychanie ważne, ponieważ koronawirus COVID dziewiętnaście dostaje się do organizmu w ten sam sposób, co właśnie SARS. Kolejnie niesłychanie istotną witaminą w walce z tym wirusem jest witamina D. O jej znaczeniu mówi zbyt wielu renomowanych specjalistów, żeby nawet ich tutaj wszystkich wymienić, ale na przykład były szef C D C, czyli Center for Disease Control and Prevention, doktor Tom Frieden, mówi ze stanowczością o jej znaczącym działaniu. Nie będę się zatem zbyt rozwodził, ponieważ samej witaminie D, jej znaczeniu w walce z wirusem można by nagrać cały odcinek. Powiem tylko tyle, że witamina D zwiększa wydolność płuc, może podnieść odporność o nawet trzydzieści procent, jest szczególnie istotna u osób z astmą, bezdechem sennym oraz mających deficyt tej witaminy. Te osoby zaś to często wysokociśnieniowcy, osoby z nadwagą oraz często osoby mające inne przewlekłe schorzenia. Pominąwszy fakt, że witamina D wpływa na wszystkie komórki układu immunologicznego, to jej główne działanie w odniesieniu do tego wirusa to produkcja tak zwanych beta-defensyn w drogach oddechowych, czyli substancji mającej działanie wirusobójcze. Słuchajcie, Wiem, że lecę dość szybko tutaj, gdyż poskracałem te informacje do niezbędnego minimum, ponieważ jest ich naprawdę sporo. Jeśli chcecie się zaś dowiedzieć więcej o dokładnych mechanizmach działania tych wszystkich substancji, to linki pozostawiam w opisie. Kawał dobrej roboty w przypadku kilku z tych substancji wykonał lekarz Marek Skoczylas, któremu należą się wyrazy uznania i myślę, że nie będzie miał on problemu, iż skorzystałem z pomocy jego prac w robieniu tego też odcinka, ponieważ uważam, że informacje te powinny dostać się do jak największego grona osób, gdyż mogą pomóc ratować czyjeś życie lub zdrowie. Wszystkie prezentowane w tym odcinku informacje weryfikowałem jednak dla Was różnych źródeł i w licznych pracach naukowych. Stąd wiem, że są naprawdę godne uwagi. No ale dobra, jedziemy dalej. Kolejną substancją to gliceryzyna. Zawarta jest ona w lukrecji, usztywnia nasze błony komórkowe, co spowalnia rozprzestrzenianie się koronawirusa, utrudniając mu dostawanie się do ich wnętrza. To jest coś, co powinniście stosować raczej w przypadku już istniejącego zarażenia, aniżeli profilaktycznie i robić to przez nie więcej niż dwa miesiące oraz uważać, by nie przekroczyć zalecanej dawki dziennej, gdyż można się tym otruć. Kolejną substancją jest luteolina, nie mylić z luteiną. Żółty barwnik jest w cytrynie, papryce, szałwi i tak dalej. Tak jak wcześniej wymieniona emodyna, również blokuje powierzchniowe białka koronawirusów. Oprócz tego jednak spowalnia jeszcze pomnażanie się wirusa poprzez znaczący wpływ na jego enzymy. Podobne działanie ma również kwercetyna oraz mirycytyna. Tutaj linki też zamieszczę w opisie oczywiście. Aby utrudnić wirusowi przebywanie w naszych drogach oddechowych, a zwłaszcza w płucach, musimy zmniejszyć produkcję białka zwanego neuraminidazą. To za ich pomocą cząsteczki wirusa przywierają do komórek naczyń krwionośnych. Dlatego nowsze leki przeciwwirusowe zaburzają produkcję tego właśnie białka, jednak to samo działanie ma substancja nazywająca się germakron. Zawierają ją na przykład takie rośliny jak bodziszek korzeniasty czy ostryż indyjski, a dokładnie wytwarzana z niego kurkumina. E, następnie mamy melatoninę. Tak jest. Hormon, o którego suplementację powinni zatroszczyć się zwłaszcza lekarze oraz pielęgniarki w tych trudnych czasach z racji braku snu. Aby jednak uzyskać oczekiwane efekty i wzmocnić odporność, powinna być ona stosowana w środku dnia, a nie przed snem, gdyż to właśnie wtedy nasz organizm wykorzystuje jej właściwości do wzmacniania naszej odporności w bardzo znaczącym stopniu, ponieważ podawana przed snem, jako że jest hormonem snu, będzie wykorzystywana do wykonywania funkcji, jakie normalnie wtedy pełni. Kolejną rzeczą godną uwagi jest zwiększenie ilości immunoglobulin typu A w naszych płynach ustrojowych. Immunoglobuliny te znajdują się w ślinie, łzach oraz śluzie, a te są zaś naszą pierwszą linią obrony przed wirusem. Wzrost stężenia immunoglobulin można uzyskać stosując wymienione poniżej probiotyki, takie jak Lactobacillus reuteri, Lactobacillus helveticus oraz casei. Aby zwiększyć wydzielanie się immunoglobulin w śluzie oraz usprawnić ich transport, stosujemy kolejno glutaminę oraz witaminę A. Proszę jednak ostrożnie suplementować się witaminą A, gdyż łatwo ją tutaj przedawkować.
Ostatnią rzeczą, jaką Wam podam, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju substancje, to będą właśnie potencjalne leki, których skuteczność działania została potwierdzona u wielu pacjentów w krytycznym stanie. Są to leki, które nadal oczekują na przeprowadzenie badań na szerszą skalę, jednak już się je stosuje. Pierwszy zestaw to hydroksychlorochina lub chlorochina, często łączona z azytromycyną. Pierwsze dwa były lekami stosowanymi w leczeniu malarii, podczas gdy azytromycynę stosuje się w leczeniu H I V. W połączeniu okazują się jednak dość skutecznie radzić sobie z wirusem COVID dziewiętnaście. Mówi się, iż stosowano już tą metodę między innymi w Nowym Jorku, a rząd Stanów Zjednoczonych zatwierdził przyjęcie trzydziestu milionów dawek tej substancji jako prawdopodobnego leku przeciwko N C O V dwa. Podczas gdy przeprowadzane w Chinach badania na grupie przeszło stu osób przyniosły również dość pozytywne rezultaty. Podobnie sytuacja wygląda zaś w przypadku kolejnej mieszanki leków, o której mówiłem już w pierwszym wideo na swoim kanale, jeszcze na początku lutego, kiedy globalnie było ledwie kilkanaście tysięcy przypadków zarażeń, z czego prawie wszystkie były w Chinach. Większość obecnych specjalistów nie miała jeszcze nawet pojęcia o istnieniu tego wirusa, a on sam był raczej wzbudzającą uśmiech na ustach historyjką gdzieś tam z Azji. Już wtedy od półtorej miesiąca szukałem informacji oraz przesłanek sugerujących, które z istniejących leków nadawałyby się do leczenia tego wirusa. Wtedy to właśnie dwudziestego dziewiątego stycznia do szpitala w Rajaviti w Tajlandii trafiła siedemdziesięciojednoletnia kobieta w krytycznym stanie, przeniesiona ze szpitala w Wuhan. Zastosowano wtedy wobec niej mieszankę leków oseltamivir, którego stosowana w leczeniu innego koronawirusa MERS, wraz z lekami lopinavir oraz ritonavir, będącymi lekami używanymi w leczeniu H I V. Dosłownie dzisiaj zaś natrafiłem na informację z wczoraj, iż leki te doczekały się własnych klinicznych badań z racji bardzo pozytywnych dotychczas rezultatów. Nie wiem jeszcze natomiast, dlaczego badania te są owiane stosunkową tajemnicą, a informacja o nich wcale łatwa do zdobycia nie była, albo raczej trzeba było dokładnie wiedzieć, czego się szuka. Nie jest również podawana dokładna placówka, w jakiej będą one przeprowadzane. E, szczerze powiedziawszy, mi tu coś osobiście nie pasuje, a kierowałem się tym przeczuciem, odkąd dowiedziałem się o N C O V dwa, jeszcze w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. E, no i moje obawy potwierdziły się. E, powiedzcie mi natomiast, czy dostrzegacie jakieś powiązania w przypadku obu tych metod leczenia? Dam wam tutaj podpowiedź, małą podpowiedź. Obie łączą leki działające na koronawirusy z lekami przeciwko H I V.
Dlaczego właśnie połączenia leków na pozornie nie mające ze sobą zbyt wiele wspólnego wirusy miałyby przynosić jakiekolwiek efekty? O tym też Wam dokładnie opowiem w serii odcinków tłumaczących całą tą sytuację, gdzie jak zapewne już się domyślacie, nie będą one tylko o ekonomii, polityce, o ich konsekwencjach, ale też o całej historii i mozaice puzli, jakie tworzą zdecydowanie szersze spektrum tej sprawy. E, najpierw jednak na zakończenie tego odcinka dam Wam jeszcze parę ważnych informacji dla bardziej konkretnych grup tak zwanego zwiększonego ryzyka. Wysokociśnieniowcy. Doktor Gerald Parker z Texas A and M University wraz z profesorem Andrew Natosis z Bush School w Stanach Zjednoczonych uważają, że właśnie osoby o podwyższonym ciśnieniu są szczególnie narażone na działanie tego wirusa, co można zaobserwować już po samych statystykach zgonów pośród tych pacjentów. Są to często osoby starsze, ale i te z nadwagą oraz mające różnego rodzaju przypadłości ciśnieniowe. Ryzyko zwiększa nadmiernie tak samo spożywanie dużych ilości soli, kawy oraz innych substancji podnoszących ciśnienie. O tych można sobie poczytać, wiele informacji jest w internecie, nie ma z tym problemu. Wyżej wymienieni specjaliści uważają bowiem, że jest bezpośrednie powiązanie tych czynników z szybszym i gwałtowniejszym rozwojem wirusa, w jakiej to zresztą sprawie przeprowadzone są obecnie badania, głównie ze względu na ogrom ilości istniejących tego typu przesłanek oraz statystyk. Proszę zatem zaprzestać tego typu praktyk, ponieważ zmniejszają one zwyczajnie wasze szanse w walce z tym przeciwnikiem. Tutaj warto nadmienić, że stosowanie i suplementacja wyżej wymienionych przeze mnie substancji, jak chociażby witamina D, e, będzie szczególnie przydatna w przypadku tych właśnie osób. E, kolejną taką grupą zwiększonego ryzyka są oczywiście palacze. Przydałoby się zatem rzucić, jednak też zrobić to z głową. Tak zwane nieinwazyjne rzucanie palenia. Palacze często palą ze stresu, stres obniża odporność, zatem rzucając gwałtownie palenie podnosimy poziomy stresu, a to obniża nam dodatkowo naszą odporność, czyli zataczamy trochę takie kółko. Powinniśmy jednak rzucić, gdyż wirus atakuje głównie układ oddechowy, e, zwłaszcza dolne jego partie, czyli właśnie płuca. Jakiekolwiek problemy z wydolnością oddechową w tym wypadku mogą decydować o naszym życiu lub śmierci. Tutaj upraszam zatem również astmatyków, aby ci zwłaszcza, w miarę możliwości oczywiście, pozostawali jednak w domach. W tym odcinku to by było na tyle. W kolejnej zaś równie ważnej części, którą mam zamiar wydać najdalej pojutrze, dowiecie się między innymi co zrobić, aby nie zarazić się wirusem w pierwszej kolejności oraz jak się go szybko pozbyć, nie potrzebując środków chemicznych. Zdementuję też kilka ważnych i wszechobecnych przykładów bardzo niebezpiecznej narracji, zarówno medialnej, ale i zaskakująco lekarskiej. Zobaczycie, jak łatwo zatem się nas dezinformuje i wprowadza zamieszanie do nurtu informacji. Powiem Wam też nieco więcej na temat tych potężnych odcinków, nad którymi pracuję w pocie czoła od dwóch miesięcy oraz o tym, dlaczego COVID dziewiętnaście jest tak ważny dla całokształtu tej historii i co się za tym wszystkim kryje.
Jeśli natomiast uważasz, że dowiedziałeś się czegoś ciekawego z tego odcinka, to proszę zostaw lajka i przede wszystkim poślij je dalej, gdyż to są bardzo ważne informacje, o których powinna się dowiedzieć jak największa ilość osób. Robiąc to, możesz uratować komuś życie lub zdrowie. Słuchajcie, ja zebrałem te informacje z tą właśnie myślą. Nawet jeśli to niewiele, to nie robiąc nic, na pewno nie osiągniemy lepszych rezultatów. Ja sam mogę tyle, ile mogę. Natomiast bez Twojej pomocy to wideo nie będzie miało szansy dotrzeć do wystarczającej ilości osób. Dlatego z góry dzięki. Na dziś to tyle. Pozdrawiam i do zobaczenia pojutrze. Cześć!